Witajcie w kolejnym odcinku z kariery menadżera w FIFA dwadzieścia dwa. Ostatni odcinek no niestety zakończył się dla, dla nas bardzo przykro porażką trzy do zera z D C United w ćwierćfinale, y, fazy playoff M L S. No ale cóż, no to już jest za nami. Skupiamy się już powoli na przyszłym sezonie, który dopiero za chwilę nastąpi, bo mamy grudzień dwa tysiące dwudziesty drugi. Więc sobie jeszcze tutaj do tego stycznia dojedziemy, zobaczymy, jakie tam nam wiadomości przyszły, bo widzimy, że kilka wiadomości się tutaj pojawiło. Frey i tak odchodzi po sezonie, więc nie będziemy o tym rozmawiać. Jabłoński został wypożyczony, Mojano również, więc to mnie bardzo cieszy. Dwa wielkie talenty, mm, nasi wychowankowie. Będą mieli okazję grać sobie w przyszłym sezonie w innych klubach, więc to bardzo cieszy. Lecimy dalej. No i co? Kończymy ten sezon. Za chwilę dopiero sobie w te wiadomości powchodzimy. No i wkraczamy w tym momencie, mm, w kolejny sezon. No tutaj wiadomo, zarząd nie jest zbyt zadowolony, bo tam parę kwestii zostało takich, które, y, no nie spełniliśmy po prostu oczekiwań w pewnych kwestiach. Ja sam swoich oczekiwań nie spełniłem względem zeszłego sezonu. To uważam, że nie był udany sezon ostatecznie. No sama liga wysz-, wychodziła nam dobrze, no ale cóż, mm, faza playoff wyszła fatalnie. Zobaczmy, co tu mamy. Mm, myślę, że sobie wybierzemy, no właśnie, który turniej byłoby najlepiej wy-, wybrać. Ten turniej jest rozgrywany prawdopodobnie w Meksyku. Tutaj jest dosyć wysoka nagroda. Okej, pojedziemy sobie na turniej do Meksyku. Tam są też, y, zespoły, mm, z Argentyny, jeśli dobrze widziałem. Tutaj nic nie będziemy robić. Przesymulujmy sobie jeden dzień, żeby to wszystko się tutaj nam przemieliło, żeby te wiadomości wszystkie nam przyszły. Wiadomości jest, widzimy, bardzo dużo. Ja jestem bardzo ciekawy właśnie budżetu. dwadzieścia siedem milionów siedemset tysięcy około ten budżet, czyli najwyższy, jakim do tej pory dysponowaliśmy. W zeszłym sezonie to było dwadzieścia pięć milionów, więc no minimalna, ale jednak zmiana. A nasz piłkarz Azevedo, nasz wychowanek, dostaje ofertę, mm, z Evertonu, czyli z Premier League. Słuchajcie, i to jest jedna z najważniejszych kwestii, którą teraz musimy poruszyć odnośnie tego naszego zawodnika. Czy to jest moment, w którym my już byśmy go chcieli sprzedawać? Przede wszystkim on ma klauzulę odstępnego, dlatego ja mocno poniżej tej klauzuli na pewno go nie sprzedam i również nie chcę go sprzedawać do zespołu, który nie jest topowym zespołem. Więc ustalmy sobie teraz zasady sprzedaży Azevedo. On ma następującą klauzulę dwadzieścia trzy miliony osiemset tysięcy. Jeżeli zgłosi się po nas, y, po tego zawodnika do nas, jakiś czołowy klub, wiecie, to musi być klub, y, typu Manchester United, Manchester City, Chelsea, Liverpool, jeśli chodzi o Anglię. Jeśli chodzi o Hiszpanię, no to tylko tak naprawdę biorę pod uwagę Barcelonę, Real i Atletico Madryt. Z Włoch, no to mógłby być Juventus, Inter, Milan. Tylko takie kluby, no ewentualnie wiecie, P S G, Bayern, to są kluby, do których możemy go sprzedać, to muszą być największe kluby na świecie. I nie sprzedamy go za mniej niż za dwadzieścia milionów, od razu to zapowiadam. Nie ma nawet takiej opcji.
No i słuchajcie, teraz jeszcze bardzo ważna kwestia. Przybywa do nas Cuadrado, przybywa do nas Suarez, przybywa do nas Messi przede wszystkim. Yy, widzimy tutaj, że zawodnicy też opuszczają klub. Mamy Thiago Silva. Reszta wiadomości nas za bardzo nie interesuje, ale słuchajcie, to co istotne, to teraz przechodzimy sobie do tego składu. I spójrzcie tylko na to. osiemdziesiąt osiem ocena ogólna. Messi jest już do naszej dyspozycji. Poukładajmy to sobie od razu w tym naszym składzie. Suarez, oczywiście. Nie mamy tutaj żadnego napastnika w tym momencie, więc na razie tak sobie to zróbmy. Suarez na razie tutaj do pierwszego składu za Pepiego, ale oni się tam będą bardzo często wymieniać. Cuadrado, zastanawiam się co z nim. No, to jest bardzo podobny poziom co y, w przypadku Gumnego. Dajmy go na razie na ławkę, później pomyślimy, jak to dokładnie chcemy rozegrać. Tylko za kogo? Mm. No za Fabregasa, który już tutaj no nie będzie miał za bardzo miejsca w składzie. Mamy też Silvę, któremu niestety umiejętności bardzo spadły. Trochę mnie to martwi, no ale... No ale mamy go tutaj i no wygląda na to, że on będzie tak naprawdę takim naszym zmiennikiem, rezerwowym bardziej zawodnikiem. No i tak teraz jak patrzę na ten skład, to przydałby się młody, dobry środkowy obrońca, ale chyba jeszcze bardziej środkowy pomocnik by się przydał. Więc na spokojnie zaraz będziemy sobie o tym myśleć. Yy, na razie ustawmy to może w ten sposób. Ok, mamy Suareza i Messiego już w składzie. Natomiast Cuadrado i Silva na razie tutaj zostają na ławce. Tak to sobie ułóżmy. Chciałbym jeszcze zobaczyć tych zawodników w centrali składu i oczywiście dać im y, plan rozwoju. Messi dostał dziesiątkę, czyli od razu dostał ten numer, który chciałem mu oczywiście dać. No świetnie to wygląda po prostu Messi w koszulce Interu Miami, świetnie. Suarez, jaką, jaki on dostanie numer? Dziewiątka jest zajęta przez Pepiego, dziesiątkę ma teraz Messi. Yy, siódemkę ma Navarrete. Mm, ale ja mówiłem, że siódemka czeka na Ronaldo i tego się będziemy trzymać. Jedenastka jest wolna, więc oczywiście Suarezowi przypadnie w tym momencie numer jedenasty. I on w koszulce Interu Miami też wygląda świetnie. Cuadrado. Pomyślmy tutaj, jaki numer mógłby być. Hmm, czy możemy dać mu jakiś taki bardzo wczesny numer? Albiol, Stergiou, Silva, Jedlin. Hmm, damy mu numer za Jedlina. Myślę, że to jest dobry układ. I jeszcze kogo my tu mamy? Jeszcze mamy Silvę. On dostał trójkę, to jest jak najbardziej dobra opcja. Jak widzimy, Silva będzie kończył karierę po tym sezonie. Zobaczmy jeszcze na pozostałych tutaj zawodników. Cuadrado również przyszedł do nas na ostatni sezon w swojej karierze. Tych dwóch obrońców będzie kończyć karierę po sezonie. Suarez jeszcze nie i Messi również jeszcze tego nie planuje.
No dobrze, więc na razie tutaj mamy sytuację... A nie, jeszcze yy, te plany rozwoju oczywiście musimy im dać. Więc tak, jeśli chodzi o Messiego, ja się zastanawiam w ogóle, czy my nie chcemy iść z nim w jakąś inną pozycję. Czy to nie mógłby być na przykład bardzo dobry napastnik? Tylko pytanie, ile to czasu potrwa. No właśnie, to potrwa tyle czasu, że tutaj nawet nie jest to określone. No więc nie, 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 nie będziemy tego robić w ten sposób. W co byśmy chcieli z nim tutaj iść? Myślę, że w to pójdziemy, ok. Dalej mamy Suareza, jak to wygląda w jego wypadku? No oczywiście zostanie on jako napastnik, zdecydowanie to jest pozycja dla niego. Mobilny napastnik, bo to zrobi najszybciej. Lecimy dalej, Cuadrado. Yy, no w jego wypadku powiem wam szczerze, że to byłby nawet świetny prawy pomocnik, czy też prawy skrzydłowy. Kto wie, czy nie wyglądałby tam lepiej niż na obronie. Hmm. A biorąc pod uwagę, że mamy na prawej obronie Gumnego, to kto wie, czy to nie byłaby ogółem dobra opcja, żeby go dać na prawego pomocnika. I tutaj mogłaby mu skoczyć ocena ogólna. To są tylko cztery tygodnie, wypróbujmy. Wypróbujmy tą opcję, bo ja jestem bardzo ciekawy, co się wydarzy. Czy mu ocena ogólna jeszcze skoczy do góry. Byłoby świetnie, gdyby się tak udało. Zobaczmy jeszcze, jak to wygląda u Silwy. Okej, on niech idzie raczej tutaj w stopera. No dobrze. I przechodzimy sobie dalej. Hmm. Mamy sugestię odnośnie kapitana. Chcieliby, yy, chciałby nasz asystent, żeby Raul Albiol był kapitanem, ale to mnie nie interesuje. Kapitanem w tym sezonie będzie dalej Handanović. Taki jest plan. I chyba będziemy się tego trzymać. Na pierwszy mecz towarzyski troszeczkę tutaj pokombinujemy, bo tak, chcę, żeby zagrali nasi młodzi zawodnicy plus ci y, nowi, te nowe gwiazdy nasze. Yy, Okej, więc tak, za Lalanę na pewno będziemy tutaj chcieli kogoś dać. Niech sobie zagra Navarrete i go tutaj damy na ofensywnego pomocnika. Lopez będzie grał. Za Albiola damy Silvę, naszego nowego zawodnika. Yy, za Gumnego sobie zagra Cuadrado, niech zadebiutuje. I może tutaj damy szansę młodemu jakiemuś yy, bramkarzowi, bo Handanović grał przez cały zeszły sezon tak naprawdę. Silva dostaje opas opaskę kap kapitańską. Ja się zastanawiam, czy to jest mm, drugi kapitan, którego chcemy. Ja myślę, że drugim kapitanem po Handanowiciu będzie Messi. Messi dostanie opaskę kapitańską.
Ale wiecie co, jeszcze nie w tym spotkaniu, bo to jest jego debiut, więc w tym momencie myślę, że ktoś, kto już u nas gra, powinien dostać tą opaskę. Tylko że tutaj są właśnie sami młodzi zawodnicy. Dobra, więc niech zostanie to u Messiego. No i lecimy na szybkiej symulacji. Debiut Messiego, debiut Suareza. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Wygrywamy dwa do zera, no i słuchajcie, no Messi strzela dla nas dwie bramki w debiucie. No nie oszukujmy się, to będzie piłkarz, który naprawdę bardzo nam się w tym sezonie przyda. Będzie dla nas niezwykle istotny. No debiut marzenie. Mimo że to jest, wiecie, taki no debiut w spotkaniu towarzyskim, taki jeszcze niepełnoprawny, że tak powiem, bo pełnoprawny to będzie dopiero w pucharze. U S Open Cup, który nas czeka w kwietniu. No ale słuchajcie, patrzymy na ten zespół i zastanawiamy się, co z tym zrobić. Potrzebujemy środkowego pomocnika, to jest pewne. Patrzymy na ten budżet, wygląda on całkiem przyzwoicie. Pierwsza rzecz odnośnie transferów, jaką chcę zrobić, to przejrzeć wolnych zawodników. Oby w tym sezonie w końcu ktoś ciekawy z tych doświadczonych zawodników wolnych się tutaj pokazał. No i w końcu tutaj mamy większy wybór, w końcu tutaj są jacyś ciekawi zawodnicy prawdopodobnie. Yy, tylko teraz tak. Pozycja, która nas interesuje, to jest środkowy pomocnik. No długo musieliśmy czekać, żeby wśród tych wolnych zawodników pokazały się jakieś ciekawe postacie, żeby zrobiło ich się więcej przede wszystkim, ale nareszcie, nareszcie to się stało. No, ten wygląda bardzo fajnie, ale nie ma twarzy, więc nie za bardzo jestem nim zainteresowany. Yy, no tylko pytanie właśnie, czy tutaj będzie ktoś interesujący dla nas. Jest Jack Wilshere, to jest znany piłkarz. Yy, I to wygląda jak opcja przyzwoita, ale my chcemy opcję jakąś lepszą niż przyzwoitą. No i jest ten środkowy pomocnik z Turcji, który wygląda naprawdę nieźle. trzydziestolatek to jest jeszcze też całkiem przyzwoity wiek. Prześledzimy go sobie i zobaczymy, kto tu jeszcze jest, jeśli chodzi o młodszych trochę zawodników. Zobaczymy ten przedział wiekowy. Czy może jest tutaj ktoś y, ciekawy? No ten Włoch wygląda przyzwoicie. Zobaczymy sobie go. Za chwilę będziemy jeszcze sprawdzać też młodszych zawodników. Ten, no nie, ten czeski zawodnik chyba jednak nie wygląda jakoś specjalnie. Ok, więc teraz sobie jeszcze przejdziemy do młodych zawodników. Myślę, że ten przedział sprawdzimy. Ok, nie ma ich tutaj za dużo. Czy jest tu ktoś ciekawy? Mm, ten Amerykanin, przejrzymy go sobie, ale tylko ze względu na to, że jest Amerykaninem tak naprawdę. Okej, tu już nie ma za bardzo ciekawych zawodników. No ten turecki pomocnik środkowy, tam, którego sobie będziemy śledzić. Myślę, że to jest piłkarz, który bardzo ciekawie wygląda. Pytanie, kogo my jeszcze potrzebujemy?
No tak naprawdę środkowych pomocników to dwóch przydałoby się sprowadzić, ale zobaczymy jeszcze, jakie tam są opcje na naszej liście życzeń za chwilę. No i jeszcze środkowy obrońca. Też chciałbym się za takim obrońcą rozejrzeć. Zobaczmy najpierw tych doświadczonych. Czy jest tutaj ktoś ciekawy? Paru zawodników jest. No i ten amerykański obrońca wygląda naprawdę fajnie. Prześledzimy go sobie. Czy jest tu jeszcze ktoś ciekawy? No ten Fortes raczej nie za bardzo. González Pires, czy to nie jest przypadkiem? Tak, to jest chyba ten zawodnik, który był u nas, ale i był na wypożyczeniu, ale mu po prostu wygasł kontrakt, z tego co widzę. Okej, bo to nie jest poziom, który nas interesuje. Przyjrzymy sobie tego Koreańczyka, bo wygląda nie najgorzej. No tego Francuza, Francuza też możemy sobie sprawdzić, Mangale. Tu raczej nie jest to ciekawy zawodnik. No ten Hiszpan, no nie, chyba jednak nie. Dobra, więc jeśli chodzi o ten przedział wiekowy, to mamy sprawę jasną. Zobaczmy jeszcze młodszych zawodników troszeczkę. Tutaj powinno być ich trochę, okej. No i jest ten Portugalczyk. Prześledzimy go sobie, choć też nie sądzę, żeby był jakiś wybitny. No jest ten Leon z Ekwadoru, ale chyba nie, chyba to nie jest ten poziom jednak. Lecimy dalej. To raczej też nie jest zawodnik, którym byśmy się interesowali. No tego Turka możemy w sumie sobie sprawdzić. No i jeszcze też zmienimy sobie przedział na całkiem młodych zawodników tutaj. Może akurat ktoś ciekawy się znajdzie. Yy, ale niestety nikt tutaj jakoś ciekawie specjalnie nie wygląda. Ok, więc jeśli chodzi o wolnych zawodników, to sprawę mamy jasną. Zerkamy sobie teraz tutaj na naszą listę życzeń i zobaczmy tych najbardziej doświadczonych zawodników. Mnie również bardzo interesuje w tym momencie sytuacja Cristiano Ronaldo. Zaraz to sobie zobaczymy. Modric już tutaj widzimy, że bardzo osłabł. Ronaldo na szczęście nie kończy kariery, to jest ważna informacja na pewno. No ale ta wartość i ta tygodniówka wciąż są bardzo duże. No trochę słaba jest to sytuacja niestety. Yy, więc tak, Ramos to jest świetna opcja, powiem wam. Kolejne wielkie nazwisko w naszym zespole to by było. Yy, ta cena jest do zaakceptowania, o ile nie chcieliby więcej niż jego wartość. Z tygodniówką również byśmy się dogadali, bo w tym momencie nasz sufit płacowy to pięćdziesiąt tysięcy. No i to jest poziom, który by nas wzmocnił realnie. Ale zobaczmy, kogo my tu jeszcze mamy. Może pozycjami sobie to posegregujmy, będzie troszkę łatwiej. Jest Espilicueta, ale raczej to nas nie interesuje. Jest Hummels. No i jak na ten poziom, to nie są złe warunki, ale patrzymy dalej. No jest tutaj parę możliwości ciekawych.
No jest też ten młody mm, środkowy obrońca, który na pewno byłby super opcją. Patrząc na jego wartość, patrząc na jego tygodniówkę, no tylko to jest Anglik grający w Chelsea, no ale wiecie, ściągaliśmy też z Tottenhamu zawodnika, z którym ten klub w ogóle nie wiązał przyszłości. Sam zawodnik też to czuł prawdopodobnie i no przyszedł do nas z wielką chęcią, więc tutaj mogłoby być teoretycznie podobnie. Na pewno ten zawodnik miałby duży problem, żeby się przebić do składu, więc biorę go pod uwagę. Mm, zobaczmy, kogo my tu jeszcze mamy. Okej, to jest za wysoki poziom. No dobra, więc myślę, że naszym takim pierwszym wyborem byłby ten młody Colwill właśnie. Ewentualnie, jeśli chcemy po kogoś doświadczonego iść, to albo Ramos, albo Hummels. Tak mi się wydaje, że to są te opcje, które by nas ewentualnie, ewentualnie interesowały. Więc tak, słuchajcie, spróbujmy. Jeszcze bardzo długie okienko transferowe przed nami, więc będziemy tutaj negocjować ostro. Chcemy na, za naprawdę niewielkie pieniądze tych zawodników sprowadzić. Więc tak, mm, spróbujmy wymianę piłkarzy. Słuchajcie, ja byłbym gotowy oddać Albiola, który już ma trzydzieści siedem lat. Być może zakończenie kariery w Chelsea byłoby czymś, co go samego by interesowało. I być może dla Chelsea to też byłby fajny nabytek, taki wiecie, rezerwowy do tych najmniej istotnych spotkań. Więc zaproponujmy na początek taką opcję. Zobaczymy, co oni powiedzą, czy w ogóle byliby zainteresowani Albiolem. Nie są nim zainteresowani, okej. Więc odpuścimy sobie raczej zamiany tam innych zawodników, ale my tutaj chcemy zejść poniżej jego wartości i będziemy szli ostro. cztery miliony zaledwie proponujemy. Oni sześć dziewięćset twardo, więc cztery i pół miliona. Zobaczymy, co powiedzą. pięć sześćset. To wygląda świetnie, bardzo zeszli tutaj z tej kwoty. cztery sześćset. Mówiłem, że będę twardo negocjował, więc będziemy się tego trzymać i oni się zgadzają. Nie no, słuchajcie, to jest wręcz szokujące dla mnie, bo za tą kwotę taki zawodnik to jest opcja lepiej niż wybitna nawet powiedziałbym. To jest genialna opcja. Jeszcze pytanie, jeżeli on zejdzie wyraźnie z tej tygodniówki, to po prostu jest świetnie. Czy on się zgodzi na rotacyjne występy? On chce być ważny. Okej, możemy to zaakceptować, w porządku. Pięcioletni kontrakt. Zobaczymy, czy on chce u nas grać. Chce u nas grać. Pięciolet-, pięcioletni kontrakt to jest super opcja. No i jest też w stanie zejść z tej y, tygodniówki. Dajmy mu tutaj dwadzieścia tysięcy i sto pięćdziesiąt bonusu. Zobaczymy, co on powie. Pewnie będzie chciał troszkę więcej. Okej, to nie jest zmiana jakaś tragiczna. Zostańmy przy tym bonusie. On mi odpowiada, natomiast tutaj dwadzieścia tysięcy pensji. Okej, on chce jednak trochę większą pensję. dwadzieścia tysięcy i tutaj dwieście. Co ty na to?
Jeśli się zgodzi, to naprawdę jest okej. Więc tak, skoro on chce tą płacę na takim poziomie, to ja się mogę na to zgodzić, ale w takim razie znacznie mniejszy bonus, sto tysięcy i jesteśmy dogadani. Oni się zgadzają. Więc no słuchajcie, uważam, że to jest świetny transfer, bo to jest piłkarz, którego w tym momencie bardzo potrzebujemy. On oczywiście tutaj będzie się stopniowo u nas rozwijał. Tak naprawdę ja byłbym nawet zainteresowany tym, żeby dać go na mm, wypożyczenie. Mamy przecież jeszcze tego Quinterosa, tylko że on się słabo spisuje i słuchajcie, no Quinterosa ja bym chciał sprzedać, bo po prostu nie podoba mi się to, jak on gra i że jego rozwój jest bardzo powolny, bardzo słaby. Więc tutaj musimy trochę dokonać takiej czystki w tym zespole. Bierzemy tak, Quinterosa do listy transferowej, natomiast tego Colwilla do listy wypożyczeń. Jestem gotowy go wypożyczyć na ten sezon, a może nawet na krótkie wypożyczenie, to też byłaby dobra opcja. No i jeszcze oczywiście potrzebujemy jakiegoś dobrego środkowego pomocnika. No ale najpierw sobie przelecimy tutaj dalej i do tego spotkania przejdziemy. Zespół troszkę zmęczony, więc tutaj dokonamy wielu zmian. Zagra sobie Pellegrini, zagra sobie Pepi, Messi zostanie. Tutaj sobie znowu zagra Navarrete, bo nie jest jakiś mocno zmęczony. Podejdzie sobie tutaj wyżej. Lallana nie grał, więc teraz zagra. Tutaj niech zagra sobie Jedlin. Za Stergiou sobie zagra Colwill, zadebiutuje w tym meczu. I zamiast Handanovicia sobie zagra Long, żeby obaj ci bramkarze nasi rezerwowi dostali szansę. W tych przedsezonowych spotkaniach wygrywamy i Messi strzela znowu dwie bramki. W dwóch spotkaniach ma już dla nas cztery strzelone bramki, więc no fantastycznie, że mamy go w zespole. Liczę na to, że to jest piłkarz, który pomoże nam w tym sezonie sięgnąć w końcu po trofeum. Okej, Colwill po <laughs> jednym rozegranym spotkaniu mówi, że średnio mu się tu grało. Yy, no okej. Okay. No ale tak jak, tak jak tutaj mu odpowiadamy, wypożyczenie pomoże mu w karierze. Na to liczę. Przechodzimy sobie dalej. Mamy ofertę za Jedlina. To jest oferta, którą jak najbardziej jestem w stanie zaakceptować, ale myślę, że chciałbym za niego dwa miliony. To by była dobra opcja. Okej. W ten sposób tutaj niech nasz asystent negocjuje. No i słuchajcie, przechodzimy sobie dalej. No i gramy od razu, myślę, w tym kolejnym spotkaniu. Messi tym razem sobie odpocznie. Tu sobie zagra Pizarro, za Lalanę sobie zagra no ten Adams, damy mu szansę. Za Albiola wejdzie Silva. Handanowicz niech tym razem sobie również zagra.
I zobaczymy, jak kolejne tutaj spotkanie nam wyjdzie. cztery do zera Amaya, Azevedo, Suarez, pierwsza bramka dla nas i jeszcze jedna Azevedo, więc wygląda to fantastycznie na razie w tym turnieju przedsezonowym. Yy, zagramy w półfinale z pewnością. Mamy ofertę za Quinterosa. Yy, zobaczmy. I to jest naprawdę świetna oferta. Ale ponegocjujmy. Jeżeli dostaniemy za niego cztery miliony, no to będzie naprawdę świetna yy, sytuacja. Spróbujmy cztery czterysta pięćdziesiąt na początek, zobaczymy, co oni powiedzą. czterysta pięćdziesiąt to jest super opcja, ale skoro oni są skłonni tak negocjować, to cztery dwieście pięćdziesiąt. No i słuchajcie, za naprawdę ogromne pieniądze tego zawodnika sprzedajemy, z którego ja nie jestem zadowolony, więc bardzo mi się to podoba. Jeśli chodzi o ten środek pomocy, no to trzeba w końcu tutaj coś zrobić, bo zajęliśmy się środkowym obrońcą. Ja wiem, że ten Turek wciąż jest sprawdzany, więc zobaczmy go sobie. On jest w wolnych zawodnikach, powyżej trzydziestki, środek pomocy. Ja chcę się po prostu dowiedzieć, ile jeszcze dni nam to zejdzie, żeby się dowiedzieć, na jakim on jest poziomie. Jeszcze czternaście dni. Trochę długo, ale okej, poczekamy sobie, zanim będziemy robić jakieś konkretne ruchy tutaj transferowe ze środkiem pomocy. Jedlin y, na poziomie dwa miliony sto tysięcy jest tutaj dogadany, więc niech on sobie idzie pograć do Francji. To jest ostatni dzwonek na coś takiego, więc ja to akceptuję. Po dwóch sezonach y, rozstajemy się z tym zawodnikiem i przechodzimy do spotkania z Pumami. Zobaczymy tutaj, jak to wygląda. Niech sobie zagra Gregory, choć to nie do końca jego pozycja. Jedlin się w tym momencie pożegna z zespołem, to jest prawdopodobnie jego pożegnalny mecz. Cuadrado dostanie szansę. Stergiu też zejdzie, wejdzie Colwill. No i przechodzimy do tego półfinału. I w tym meczu wygrywamy jeden do zera dzięki bramce Messiego. Zagramy więc w finale tego przedsezonowego turnieju. Być może po raz drugi sięgniemy po przedsezonowy turniej. Byłoby całkiem miło, to by była fajna zapowiedź nadchodzącego sezonu. Też trochę zarabiamy na tym turnieju, więc fajnie. Quinteros został sprzedany, co bardzo mnie cieszy. No i lecimy, przechodzimy do tego spotkania. Nie będę go robił na rozbudowanej symulacji, bo nie ma to większego sensu. Te spotkania i tak nie są zbyt ważne. Damy szansę tutaj młodszym zawodnikom, bo niektórzy są trochę zmęczeni. Tutaj ten środek pomocy niech tak zostanie. Silva sobie zagra. I takim składem wychodzimy na to spotkanie. I czy wygrywamy turniej przedsezonowy? Tak jest, trzy do zera. Messi niestety nie strzela karnego, ale nie ma to większego znaczenia. Bramkę strzela Amaya, Stergiu i Lopez.
No słuchajcie, fajnie. Fajnie, że sięgamy po jakiekolwiek tutaj trofeum. No tylko, że to trofeum nie ma żadnego znaczenia, bo był to turniej właściwie towarzyski. Zobaczmy tylko jeszcze tutaj sześćset tysięcy. Okej, fajnie, że cokolwiek tutaj sobie na tym zarobiliśmy. Będziemy grać w U S Open Cup w drugiej rundzie. Okej, widocznie to tak zawsze wygląda, tylko po prostu o tym zapomniałem. Nieważne. Tutaj widzimy ciekawe transfery. No ale okej. Przechodzimy dalej i po prostu czekamy na ten raport. Jeśli dobrze widziałem, to on chyba się już tam pojawił nawet. Jedlin został sprzedany. Okej, to mnie cieszy. I mamy najpierw raport na temat tego amerykańskiego zawodnika, który nas w ogóle nie interesuje. No i przede wszystkim... Aha, nie, to jeszcze będzie raport na temat tego amerykańskiego piłkarza. No oni, jak widzimy, nie są dla nas zbyt ciekawi. No i mamy to, co nas interesuje, czyli raport na temat tego tureckiego piłkarza, środkowego obrońcy, który na, na dodatek znalazł klub. No to by było całkiem ciekawe wzmocnienie, ale już w tym momencie nieistotne. Ten zawodnik nas nie interesuje. Mangala również nas nie interesuje. Ten Koreańczyk też nie, ale obawiam się, że... Bo oni wszyscy mają już praktycznie kluby. O, ten środkowy pomocnik wygląda całkiem fajnie, dodajmy go do listy życzeń, no ale to też jest takie bardzo tymczasowe rozwiązanie. No i czy ten Turek znalazł klub? Na szczęście nie, ale to też nie jest jakiś wysoki poziom. To nie jest poziom, którego ja oczekuję. Myślałem, że będzie lepszy, szczerze mówiąc, ten zawodnik. No więc słuchajcie, nie pozostało nam nic innego, jak zajrzeć do naszej tutaj listy transferowej yy, i przejrzeć tych środkowych pomocników i być może sięgnąć po jakąś kolejną dużą gwiazdę. No mamy pieniądze na gwiazdę typu Modric, chociaż no nie, na taką gwiazdę akurat nie mamy. No jest ten Ferguson, którego próbowaliśmy sprowadzić w zeszłym sezonie i nie za bardzo nam to wyszło. W tym sezonie moglibyśmy spróbować. Yy, no kto tu jeszcze jest ciekawy? No bardzo mało jest tutaj tych środkowych pomocników ciekawych. Niską pensję ma ten Willock. Mm, hmm. No to byłoby fantastyczne wzmocnienie, jak tak patrzę na tego zawodnika. Bardzo wszechstronny piłkarz. No byłoby świetnie mieć kogoś takiego w drużynie jak on. Tym bardziej, że on naprawdę nie zarabia dużo, tylko jego wartość jest potężna. No i ciężko by było o jakiekolwiek inne wzmocnienie, gdybyśmy go mieli w drużynie. Ale spróbujmy. Najwyżej będziemy próbować później jeszcze raz, bo teraz ch-, mam zamiar zaproponować naprawdę niewielką kwotę. Zaproponujmy no piętnaście milionów i piętnaście procent od sprzedaży. Jest szansa, że od razu się obrażą. Okej, więc będziemy próbować następnym razem. Natomiast ja jeszcze chcę jedną taką rzecz zrobić, mianowicie, yy, jeśli chodzi o naszych zawodników najstarszych, zastanawiam się, czy nie chcemy kogoś dać po prostu na listę transferową.
Albiola damy na listę transferową i zobaczymy, jeśli dostaniemy jakąś ciekawą ofertę, to myślę, że ją przyjmiemy. Słuchajcie, czekają nas ostatnie dni tego okienka transferowego. Mam nadzieję, że uda nam się sprowadzić jeszcze jakiegoś świetnego środkowego pomocnika do tego zespołu. To jest ostatni transfer, którego tutaj oczekuję, żeby ta drużyna wyglądała naprawdę fajnie. No dwóch byłoby świetnie sprowadzić, ale to się raczej nie uda. No zobaczymy, czy uda nam się chociaż tego jednego naprawdę klasowego pomocnika sprowadzić. Ten piłkarz Newcastle wygląda, wygląda świetnie i myślę, że to będzie nasz główny cel. O ile się na nas odbrażą, że tak powiem, bo bardzo mało czasu zostało w sumie, nie spojrzałem na to, więc może być o niego ciężko, ale kogoś na pewno sprowadzimy. Natomiast to się wydarzy już w następnym odcinku. Za dzisiejszy bardzo Wam dziękuję. No i do usłyszenia następnym razem.